Dzisiaj będzie odcinek komputerowy poświęcony przełącznikom K V M. Może zacznijmy od tego, czym jest K V M. Jest to skrót od Keyboard, Video i Mouse, czyli klawiatura, myszka i monitor. Dokładnie jest to urządzenie, które pozwala nam do jednego monitora, jednej klawiatury i jednej myszki podłączyć parę komputerów. W tym wypadku ja kupiłem takiego najprostszego K V M-a, którego można kupić na Allegro za całe czterdzieści złotych, który pozwala na podłączenie dwóch komputerów do takiego jednego zestawu monitora, klawiatury i myszki. Jest to wersja na U S B i V G A. Jest to bardzo niska cena, bo normalnie taki K V M to kosztuje osiemdziesiąt złotych najmniej. Oczywiście są też wersje na cztery, osiem, a nawet szesnaście. Jak ktoś ma jakąś serwerownię, taką szafę rakową wpina takiego wielkiego K V M, może się przyłączyć. Ale powiem Wam, dlaczego wymieniłem K V M, bo K V M mam starego firmy Planet, który cały czas działa, ale on poza przełączaniem przełącznikiem miał jeszcze przełączenie skrótami klawiaturowymi. No i niestety w moim programie branżowym, który używam, trochę tam zmienili makra i ten sama kombinacja przycisków, która tam jest używana, była używana także w K V M-ie do przełączania. Więc w trakcie pracy losowo mi się to przełącza i powiem Wam, jest to lekko upierdliwe, dlatego musiałem zmienić K V M-a. K V M generalnie polega na tym, że odpinamy z naszego komputera stary monitor i starą klawiaturę i myszkę i w to miejsce podpinamy kable z K V M-a, czyli monitor i, i U S, czyli V G A i U S B, tak, bo ten, ten taki kabelek z takimi trzema rzędami w takim trapezie to jest V G A do monitora. Jest to sygnał analogowy, który ma standard już dziesięć lat na pewno, a myślę, że na te dwadzieścia, bo w dwutysięcznym roku już był. Więc podpinamy. No, oczywiście ktoś może pomyśleć, ola Boga, V G A taki stary sta-, standard, przecież teraz mamy D V I, DisplayPorty, H D M I, no zgadza się. Ale jeśli ktoś nie jest zapalonym gamerem, no to teoretycznie mu taki standard wystarcza, a tym bardziej takich starych rzutników można się podpinać na jakichś prezentacjach. Jeśli mamy nowszy komputer, tak jak jakiegoś laptopa, który oczywiście już nie ma wyjścia V G A, ale ma DisplayPorta, to za dziesięć piętnaście złotych można sobie kupić taką przejścióweczkę, jak tutaj widzicie na filmie, która pozwala nam do współczesnego laptopa podpiąć coś, <laughs> co ma wejście na V G A, czyli albo stary monitor, albo stary rzutnik, bo powiem Wam, że w jakichś prezentacjach bardzo często rzutniki dalej mają takie zwykłe wyjście analogowe na, na V G A. No i się zapinamy kabelkami. Czyli też trzeba U S B podpiąć, tak, bo tutaj przez ten U S B będzie nam szedł sygnał do klawiatury, myszki. O właśnie, tutaj mamy naszego K V M-a. No i jak już mamy podpięte komputery, to teraz musimy podpiąć nasze, nasze interfejsy użytkownika, czyli klawiaturę i myszkę. Tutaj mamy firmowo trzy gniazdka U S B, a zaletą U S B, że możemy w to gniazdko podpiąć, co nam się żywnie podoba. Może być to jeszcze drukarka, może być kamera, na jakichś wysokoprzepustowych urządzeniach jak nagrywarki. D V D nie polecam, bo jednak on jest trochę wolny.
Więc transfery z pendrive'a są takie, powiedziałbym, dwa megabity na sekundę, więc z płyty to nie nagramy. No i włączamy i zobaczmy, co nam się tutaj będzie działo. No i powiem Wam, jest źle. Jest źle, bo myślę, że też to bardzo ładnie tutaj widać na ekranie, że ten cały ekran faluje. Falowanie ekranów jest to standardowy problem wszystkich analogowych takich technologii, bo jest to sześćdziesiąt herców z sieci energetycznej. No i z reguły jest to objawem braku ciągłości uziemienia, jakiegoś braku ekranowania. Stały problem, można to na różne sposoby rozwiązywać. Czasami wystarczy w panelu sterowania zmienić odświeżanie ekranu, ale w tym wypadku zmiana odświeżania zupełnie nic nie dała. Więc pozostało trochę pokombinować. Tu jeszcze jest taka atrakcja, że ruszając myszką zauważamy, że to falowanie troszkę się zmienia, a to sugeruje, że transmisja, która idzie na U S B z kablu, bierze i interferuje nam na obraz V G A. Jeszcze dla pewności, że może mam złą myszkę, przygotowałem tutaj dwie myszki, takie same i niezależnie, która myszka tutaj pracuje, i tak w obu wypadkach ekran nam śmiga. Ktoś powie zła myszka, no to lecimy z kolejną, już taką gamingową, można powiedzieć laserową, a nie optyczną na podczerwień myszką. I też ten ekran faluje, co wskazuje na to, że po prostu mamy <laughs> jakąś trzecią harmoniczną. No ale to jeszcze nie koniec naszych problemów z tym K V M-em, bo jak sobie piszemy w Wordzie literki, to zauważycie zaraz, że po prawej pojawiają się takie smugi, takie duszki. Poziomy może w drugim rządku zrobimy, zobacz, jak jest ten znaki minusy, to po prawej widać takie powtórzenia tych znaków i powiem Wam, jest to wyjątkowo uciążliwe, jeśli się pisze jakieś teksty pisma. Tak jak teraz, tak, tak, tak trochę rozmazane to wszystko, no jest źle. Tutaj jak widzimy, ktoś powie, że może mam zły monitor, no to lecimy z kolejnym monitorem. I oba wszystkie te monitory, ta cała konfiguracja, którą używam, działa dobrze na poprzednim K V M-ie, ale na tym coś jest nie tak. Inny trik, który czasami można zastosować, to można odpiąć zasilanie, jeśli mamy laptopa, żeby on pracował na baterii, no bo laptopy są zasilane z zasilaczy C L V, tam teoretycznie jest różna <laughs> technologia rozwiązania tego uziemienia, więc jeśli czasami odpiemy zasilanie, już tam nie mryga, to czasami wystarczy dodatkową masę gdzieś tam pociągnąć. No ale kombinujemy dalej, ekran jak mrygał, tak mryga, no powiem Wam, już powoli się poddaję, całe uroki Allegro Smartu, że jakbym tego nie ogarnął, no to mógłbym to odesłać w ciągu czternastu dni, no ale tak łatwo się nie poddamy. Zobaczcie, a tu mam kable ze starego K V M-a, no i je zamienimy miejscami. I zobaczcie, te stare kable mają tą przewagę, że te, znaczy to są te nowe kable z K V M-a i one są takie, widzicie, zwyczajne, proste, natomiast te z mojego starego mają tutaj takie zgrubienia. Te zgrubienia to są rdzenie ferrytowe, które właśnie mają przeciwdziałać zakłóceniom. I voilà.
Zobaczcie, nie ma już tych duszków. Może troszeczkę tutaj na, na kamerze widać to lekkie mruganie, ale to już jest mruganie wynikające po prostu z, z korelacji, tak, odświeżania telefonu. Nie jest to takie mruganie, jak było poprzednio, że ten cały ekran faluje. Więc problem jest rozwiązany. Problem jest rozwiązany dzięki temu, że szczęśliwie miałem swoje stare kable. Natomiast tak normalnie, no powiem, że byłoby ciężko. Jeszcze tutaj, jak lecieć to po bandzie, mam takie same rdzenie ferrytowe do zapinania na kable, więc mogę je zapiąć na te kable, które były dostarczone z K V M i zobaczyć, czy coś to pomoże, ale to nic nie pomogło. Podejrzewam niestety, że te kable po prostu w ogóle nie mają w sobie żadnego ekranowania i założenie rdzeniu ferrytowego nic to naprawdę nie pomoże, bo gdzieś indziej na całej długości ten po prostu sygnał przybija między kablem sygnałowym V G A a, a transmisją U S B. W każdym razie, jeśli podszukamy K V M-a, żeby sobie tam monitorki do jednego monitora podpiąć jakieś dwa komputery, no to ogólnie urządzenie będzie działać, natomiast jeśli chcemy na tym oglądać film albo grać, no to niestety albo trzeba zainwestować w lepsze kable, albo już w zupełnie lepszego K V M-a, który będzie działał na sygnale cyfrowym, czyli jakieś D V I, DisplayPort, H D M I, dzięki czemu nie mamy takich problemów. Tylko trzeba pamiętać, że taki K V M cyfrowy, nieanalogowy, no to ceny się zaczynają od dwustu złotych, a tego K V M-a kupiliśmy za całe czterdzieści z kablami. Mam nadzieję, że się podobał taki nasz technologiczny kącik i do zobaczenia wkrótce.